No, siemka słuchaczu. Witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Outlasta jeden. Już mamy background, lampy, w ogóle szmery, bajery, helikoptery. Całe tutaj studio naprawione, wszystko, wszystko wiesz, kontrolka. Bardzo przepraszam za jakość audio w poprzednim, w poprzednim odcinku. Już zostało to, myślę, naprawione. Zobaczmy, jeszcze sobie podskoczmy. Wszystko powinno być słychać. Kochani, znajdujemy się tutaj w świetlicy. No i teraz musimy ogarnąć stąd klucz. No to myślę, że komu w drogę, temu czas. Zostaw łapeczkę w górę, subskrypcję oraz komentarz pod filmem. A my jedziemy już tutaj z całymi atrakcjami, że tak powiem. Możemy sobie może dać trochę głośniej. Little bit. Możemy sobie dać głośniej. Nie możemy zagrać na pianinku. Unfortunately.
Uh, exit interview recorded September twenty-seventh, nineteen eighty-five in Los Alamos, New Mexico.
Rozmowa derekrutacyjna nagrana dwudziestego siódmego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Los, Los Alamos w Nowym Meksyku.
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, twenty-four six six.
Upoważnienie Sierra Alpha. Rozmówca doktor Rudolf Wernicke.
The films are real.
Taśmy są prawdziwe.
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
Nie było żadnej manipulacji, żadnych trików.
None.
Żadnych.
In June of nineteen forty-three, you recorded three instances of spontaneous bleeding.
W czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego zarejestrował pan trzy przypadki samoistnego krwawienia.
A half a dozen test subjects began to develop brain tumors.
U pół tuzina badanych zaczęły rozwijać się guzy mózgu.
Yes. The autopsies revealed the tumors were pure lead.
Tak. Autopsje wykazały, że guzy były z czystego ołowiu.
It killed them?
To ich zabiło?
Can you explain why the results could not be reproduced in the United States?
Może pan wyjaśnić, dlaczego badań nie udało się powtórzyć?
I have my theories.
Mam swoje teorie, wtedy to była moja ojczyzna.
My homeland in those years. It's impossible to understand the things we felt, what we believed.
Niemożliwe jest zrozumienie rzeczy, które czuliśmy, w które wierzyliśmy.
The overwhelming fear, ecstatic rage, and
Wszechogarniający lęk, ekstatyczny szał i, i brakuje słów w języku angielskim, by to opisać.
English words are insufficient. More than hope.
To coś więcej niż nadzieja.
The human mind in that environment is capable of extraordinary things.
Ludzki umysł w tamtym środowisku był zdolny do niewyobrażalnych rzeczy.
You're saying the experiment needed a proximity to death, to overwhelming madness.
Bliskość śmierci, by uzyskać wszechogarniające szaleństwo, tylko ci, którzy wiedzieli dostatecznie dużo o okrucieństwa, byli w stanie uaktywnić pole.
Only a test subject who had witnessed enough horror was capable of activating the engine. Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
Sądzi pan, że badani zyskali jakieś nadnaturalne zdolności?
No.
Nie.
That they contacted something supernatural?
Myśli pan, że badani zetknęli się z czymś nadprzyrodzonym?
Nothing is supernatural.
Nie istnieją rzeczy nadprzyrodzone.
Then what was it? You said Project Walrider was a gateway.
To co to było? Powiedział pan, że projekt Walrider był bramą. Bramą dokąd?
A gateway to what?
Nieźle.
Dobra. No to widzimy, że tutaj Wernicke, Wernicke to nie tylko szalony naukowiec, ale również człowiek, który ma swoje filozofie, powiedzmy. Teorie.
You have to find Wernicke. Only way.
Musi znaleźć Wernicke. Czy jest jakaś bateria tutaj dostępna dla nas? Okej, czyli tutaj jest zamknięte, nie możemy tutaj w to... No tylko na górę nas kieruje, tak? Gra. No to idziemy na górę. Te drzwi pewnie są zamknięte, więc musimy tutaj się przeczołgać. Troszkę słabo, że nam tą kamerę zepsuli. Oho, dobra, tam widzę baterię. Jeśli mnie wzrok nie myli. Jeszcze mnie wzrok nie myli, także jest, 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 jest dobrze. <laughs> Dobra, jedziemy dalej. Nie mogę otworzyć tych drzwi. Co ja teraz powinienem zrobić? No okej, tylko co ja tu powinienem zrobić w takim razie? Skoro nie mogę otworzyć tych drzwi. On się boi otworzyć tych drzwi, co za... Tu jest klucz. To by było za łatwe. Tu jakieś drzwi się otworzyły chyba, tak? Nie. Czego on tak tupie? Jej, kuciarki mam na całym ciele. Dobra, przechodzimy sobie na spokojnie. Przed chwilą te drzwi były zamknięte. Już są otwarte. Znajdź ojca Martina na drugim piętrze. Chyba zbliżamy się powoli do końca już tej gry. Kochani.
Dalej tych drzwi nie możemy otworzyć, ok. Yy, powiem wam szczerze, że nie mam zielonego pojęcia, w którą stronę musimy się kierować. Klucz do drugiego piętra w ekwipunku mam. Tutaj może? No nie, no nie. No super, tylko że ja chciałem w drugą stronę. Bardzo ci dziękuję. Nie ma baterii? Nie ma baterii. Okidoki. No i teraz pytanie. Tutaj. Czego tu tak muzyka narasta? O co tutaj chodzi? Ciarki mi przechodzą po całym ciele, nie? <laughs> Pewnie to widać w kamerze. Widać to? O, widać to. Zobaczcie, co tu się dzieje. Ja jestem przerażony, nie? Mam nadzieję, że to będzie widać. Przerażony jestem. Tam jest ojciec Wernik. Tu nie możemy iść, chociażbyśmy chcieli. Trzeba iść tutaj. No dobra, wchodzimy.
Czekajcie, coś pokminiłem. Aha, czyli tu jest jakaś skrytka, tu będziemy mogli się ukryć chyba, wiecie co? Co ja teraz mam zrobić? Znaleźć ojca Martina na drugim piętrze. No dobrze. My jesteśmy na drugim piętrze. Jejku, ale mam ciarki na całym ciele. Weźcie się, uspokójcie z tą muzyką. Przerażające jest. Przerażająca i poryta, strasznie. Nie da się tam przejść. Jest ściana. Ktoż to jest? Co on tutaj robi? Ej, chłopaku, uspokój się. Musimy eksplorować pomieszczenia z tego względu, że może tu jakieś baterie się znajdą. Widzimy, że jakieś modlitwy, rytuały w ogóle odpra- odprawiają. O. No powiem wam, że interesująca jest ta gra. Tylko problem jest taki, że nie wiem, czy to już mówiłem, że po prostu nie bardzo mam pojęcie, co tu trzeba zadziałać. No dobra, sprawdziliśmy wszystkie pomieszczenia.
Tak jakby gra sugeruje nam, żeby tu pójść. Hmm. Dziwne. No dobra, cofniemy się. Hmm. Rozejrzyjmy się. Może coś się znajdzie. Co ciekawi mnie, kochani... O. Okej. Jedne, jedyne drzwi, których nie otworzyliśmy. Ale mam ciary. Boję się tam dalej iść, nie? Masakra.
Am I ready? You are. We will join the Walrider in just a moment. My Job, you alone shall escape the Telva.
Mój Hiobie, powinieneś uczyć, aby głosić prawdę. To jest twój przedostatni akt świadectwa.
The promise of the prophets was always freedom.
Prorokom obiecano, że śmierć ich dotyczyć nie będzie.
And here it is. You will watch
Obejrzysz i nagrasz moją śmierć oraz moje zmartwychwstanie.
my resurrection.
Razem będziemy wolni.
And together we will be free. You are no longer in any danger.
Nie jesteś już w niebezpieczeństwie. Naprawiłem windę. Zabierze cię do wolności. Wszyscy będziemy wolni.
We will all of us be free. Now, my son.
A teraz, synu mój.
No dobra, to ten odcinek będzie dłuższy niż zazwyczaj, bo jeśli już kończymy grę, no to... Jaki on jest szybki, ej. Jaki on jest szybki ten. Oż kurczę. No to powiem wam, że jest ciężko. Nie pamiętam, gdzie my mamy się pokierować tutaj. No i chyba nas zabije. Oh shit. Zostaw nas. No nie mam pojęcia, gdzie tam trzeba się kierować. No czekajcie, niech ja... No dobra, on nas... Tak, tylko tutaj. Czekaj.
O kurwa. No nie. No nie, o kurczę, o kurczę. Ja nie wiem, gdzie mam iść. Przepraszam za to przekleństwo, ale... Masakra, nie? No weź mnie, zostaw. Dzikusie ty. Zostaw mnie. Gdzie ja mam iść? Okej, dobra, uciekliśmy. Okej, uciekliśmy. Jedziemy do wyjścia głównego. Aha, powiedział, że do wyjścia głównego nas zabierze. Tylko raczej to na wyjście główne to nam nie wygląda, kochani, wiecie co? No nie, no to jest idealny po prostu moment, żeby zakończyć ten odcinek, kochani. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapeczkę w górę, komentarz pod filmem. Widzimy się w następnym odcinku. Cześć!